Dzień dobry. W czerwcu jak w garncu. Pan Mariuszek powabnie zaprasza na prognozę pogody niskich lotów. Spójrzmy na mapę Polski. Nad krajem mogą pojawić się fale lokalnych zalań i gradobicia pytań, zwłaszcza w Polsce centralnej i na Lubelszczyźnie. Może robić się duszno, więc zalecam lekkie uchylenie drzwi. Dla wszystkich, którzy spodziewali się manny z nieba, złe wiadomości, zwłaszcza w Polsce północnej, mogą spadać pomyje. Lokalnie, zwłaszcza na zachodzie, występować będą situationshipy, nie takie jak na Mazowszu, ale jednak warto się przygotować. Już od 20 czerwca niże będą niosły powab, więc będzie można się schować, tylko pozazdrościć. Lokalnie może być głośno, więc należy przygotować się na wszystkie opcje zjawisk atmosferycznych, o które nikt nie pytał. Dziękuję Państwu za dzisiejszą prognozę pogody i zapraszam do odsłuchu piosenki Niskich Lotów.